Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest wtorek, trzydziestego pierwszego maja, siódmy tydzień wielkanocny, ale dzisiaj akurat trzydziestego pierwszego maja obchodzimy święto Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny, czyli takie wydarzenie wspominamy, przeżywamy właściwie, tak należałoby powiedzieć po polsku, przeżywamy takie wydarzenie, jak to Maryja wybrała się z wizytą do swojej krewnej Elżbiety, o której się dowiedziała w czasie zwiastowania, że jest już w szóstym miesiącu właśnie od poczęcia, czyli dwie trzecie ciąży Elżbiety już minęło. Właśnie warto pamiętać, że my przeżywamy te wydarzenia, nie po prostu je wspominamy, jakby przywodzimy na pamięć coś, co należy do historii, czego dzisiaj już tak naprawdę nie ma, tylko właśnie odkrywamy ze zdumieniem, <clears throat> że Pan Bóg daje nam dostęp właśnie do tych wydarzeń, o których czytamy w Ewangelii, daje nam dostęp, możemy wejść w te wydarzenia. To szczególnie przeżywał święty Łukasz, jakoś to widzę we wprowadzeniu do jego Ewangelii, że on zaprasza Teofila właśnie do takiej drogi, żeby Teofil się przekonał o całkowitej pewności udzielonych mu nauk, prawda? I zaprasza Teofila, żeby po prostu wszedł, wszedł w te wydarzenia, przeżył je, doświadczył <clears throat> sam właśnie w tych wydarzeniach działania Bożego i żeby to działanie Boże na nim się spełniło. Właśnie, to jest, tak to działa u świętego Łukasza, że działanie Boże jest związane, zresztą w całej Biblii, związane z dwiema rzeczywistościami, z rzeczywistością Słowa i z rzeczywistością Ducha. I tak działa Bóg do dzisiaj, tak zaczął działać. Czy tak działał w stworzeniu, posługiwał się duchem i, i Słowem, tak działał w historii zbawienia, tak działał w życiu Maryi, w życiu Jezusa Chrystusa, tak działa w historii świata do dzisiaj. Duch i Słowo. Tak, dzisiejsza Ewangelia oczywiście opowiada o tymże wydarzeniu, to jest pierwszy rozdział Łukasza trzydzieści dziewięć do pięćdziesiąt sześć. Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić się będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Święte jest imię Jego. A Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u niej około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. <clears throat> Właśnie, Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry. Jak się głębiej przyjrzeć, to nie wiem, czy wy to widzicie, że jak się głębiej przyjrzeć, to Maryja robi dla Elżbiety dokładnie to samo, co dla niej zrobił Bóg. Zresztą nawet Łukasz tu używa tych samych czasowników na opisanie czynności Maryi, że Bóg posłał do, do Maryi anioła Gabriela, który wszedł do niej i ją pozdrowił. I Maryja robi to samo dla Elżbiety. Idzie i to w góry, więc to droga jest niełatwa i nie jest jej tak prosto, to nie idzie tak, że tak powiem, z górki, ale właśnie trzeba iść w górę. Idzie w góry do Elżbiety, wchodzi do niej, ją pozdrawia. I teraz skutek pozdrowienia anielskiego, skutek słowa, które anioł przekazał Maryi, słowa Boga, które anioł przekazał Maryi. Właśnie, bo Maryja rozpoznała w słowie anielskim słowo samego Pana, nie? I powołuje się na to, że jestem, to ja służebnica Pańska, niech się według Twego słowa stanie. Że Maryja cała należy do Pana i poddaje się tylko i wyłącznie słowu Pana. Właśnie w scenie zwiastowania bardzo Maryja dba, żeby się upewnić, że to słowo, które przekazuje jej anioł, to słowo, które do niej przynosi anioł, jest słowem Pana, że to pozdrowienie rzeczywiście pochodzi od Pana. Prawda? I się dopiero wtedy poddaje temu pozdrowieniu, temu orędziu. Właśnie, tutaj właśnie się pojawia dokładnie ten sam czasownik na określenie czynności Maryi wobec Elżbiety, na określenie pozdrowienia Maryi, który się pojawiał właśnie w scenie zwiastowania, że Maryja jakby robi wobec Elżbiety to samo, co Bóg uczynił wobec niej poprzez anioła, jakby zwiastuje, niesie słowo, które otrzymała poprzez anioła i przekazuje Elżbiecie. I to właściwie Maryja będzie robić całe życie. Słowo, które się ukształtowało w niej, które stało się ciałem, ona przekazuje nam, prawda? Swojego Syna Jezusa Chrystusa nieustannie nam daje. To jest scena na przykład ofiarowania w świątyni, prawda? Wyraża tą ideę, że Maryja nieustannie daje nam słowo, któremu się poddała, które się w niej ukształtowało, które z niej wzięło ciało, które jest jej synem. I to jest pewne zjednoczenie, znaczy nie pewne, tylko zjednoczenie Maryi z miłością samego Boga, nie? Bo to sam Bóg Bóg Ojciec daje nam w darze swego Syna Słowo wcielone. I Maryja tutaj no, jest w zupełnej jedności z Bogiem, prawda, kocha nas tą samą miłością, którą kocha nas Bóg. Dlatego święty Jan widział ją obleczoną w słońce, obleczoną w miłość samego Boga. Właśnie, więc to jest to, to jest ważne, żeby to zobaczyć w Matce Najświętszej, że Matka Najświętsza żyje zapatrzona w Boga, zasłuchana w Jego Słowo, poddana Duchowi Boga, o którym wspomniał Maryi anioł w czasie zwiastowania, że ten Duch zstąpi na nią, ocieni ją i doświadczy działania Jego mocy. Właśnie, więc Maryja żyje zapatrzona, zasłuchana w Boga, poddana całkowicie Duchowi Świętemu, do tego stopnia poddana, że nazywamy ją oblubienicą Ducha, że Maryja nie stawiała Duchowi Świętemu żadnych barier, żadnych granic. I skutek jest taki, że Maryja wobec ludzi, tego doświadcza jako pierwsza Elżbieta, wobec ludzi robi dokładnie to samo, co wobec niej robi Bóg. Przychodzi i przekazuje słowo, prawda? Przekazuje słowo, słowo miłości, słowo troski, słowo błogosławieństwa, słowo obietnicy, słowo pociechy. Właśnie to wszystko, co do tej pory rozważaliśmy w wypowiedziach Jezusa wziętych z ostatniej wieczerzy, i przekazuje ducha, którego otrzymała. Idzie do Elżbiety właśnie wiedziona tym słowem i duchem, który otrzymała od Boga. Otrzymała od Boga słowo, otrzymała od Boga ducha, to ją prowadzi. W tym słowie była mowa o Elżbiecie, duch ją uzdalnia do tego, żeby czynić, żeby włączyć się w działanie Boga wobec świata, prawda, że Pan Bóg w scenie zwiastowania obiecał Maryi, prawda, że jej syn będzie wielki, będzie nazwany synem Najwyższego, że będzie zasiądzie na tronie Dawida i że jego panowanie będzie końca, więc jakby w tym wszystkim mieści się taka obietnica, że w jej synu Bóg dokona pewnego dzieła dla całego świata. To chodzi o ten tron Dawida, nie? Że Dawid zbudował ogromne królestwo, o którym Żydzi marzą do dzisiaj, żeby takie królestwo odbudować, królestwo, które później przejął Salomon i w oczach Żydów właśnie to królestwo obejmowało cały świat, przynajmniej ten świat, który był godny uwagi <laughs> w ich oczach. Właśnie, więc jakby Maryja włącza się w działanie Boga wobec świata, daje się zaprosić do tego, co Bóg chce wobec świata uczynić i właśnie pierwszym wyrazem tego, że Maryja dała się zaprosić, dała się włączyć w działanie Boga, dała się włączyć w tą troskliwą miłość Boga, miłość Boga, która przez swoje słowo i przez Ducha Świętego chce zatroszczyć o cały świat, o wszystkich ludzi, Ona daje się zaprosić, ona się w to włącza. Ona poddaje się Słowu, poddaje się Duchowi. To Słowo ją poucza, do czego Bóg ją chce zaprosić. Duch Święty ją uzdalnia do tego, żeby się w to zaproszenie włączyła i to się dzieje. I zobaczcie, że dla Maryi to nie ma znaczenia, czy ona doświadczyła, że jest w stanie działać, czy jest w stanie włączyć się w działanie Boga wobec miliona ludzi, wobec miliarda ludzi, czy wobec jednej osoby, prawda? Maryja wyśpiewała chwałę Bogu, że spełniło się to, co Bóg jej obiecał. Że Bóg jej obiecał, że włączy ją w swoje plany, włączy ją w swoją miłość, że zaprasza ją do swojej miłości, że chce, żeby ona miała udział w Jego miłości, w Jego troskliwej miłości, w Jego miłości, która troszczy się o cały świat i o wszystkich ludzi. Prawda? I Maryja doświadcza, że rzeczywiście jej zgoda na to, to, że ona na to się zgodziła, rzeczywiście Pan Bóg to spełnił, że ona jest w stanie zatroszczyć się o Elżbietę tak, jak zatroszczył się o nią Bóg. Prawda? I że ona to czyni. Ona to czyni z radością. Odkrywa w tej trosce o Elżbietę no właśnie to, że się spełniły słowa powiedziane jej od Pana. Rzeczywiście się spełniły. Rzeczywiście jest włączona w troskliwość Boga. I ona to odkrywa wobec tej jednej osoby, wobec Elżbiety. To już Maryja nie ma jakichś strasznych ambicji, że to muszą być nieprawdopodobne dzieła wobec jakichś nieprawdopodobnych ilości ludzi, że to trzeba zgromadzić nie wiadomo jakie tłumy, nie wiadomo co dokonać, prawda? I wystarczy to doświadczenie, że, że ma w sobie tą moc ducha, która potrafi ją poderwać. Tam jest takie słowo, że Maryja powstawszy Anastas, to jest anistem i to właśnie później będzie mowa o zmartwychwstaniu Jezusa, to słowo będzie opisywało zmartwychwstanie Jezusa. Nie? Że Maryja podrywa się w Duchu Świętym, jakby zaproszona słowem, uzdolniona Duchem Świętym, podrywa się, prawda, idzie w te góry, prawda, to jest jakiś wysiłek, jakieś przełamanie czegoś, prawda, wzniesienie się ku czemuś, nie? Słowo i Duch ją podnoszą, tak jak Adam kiedyś był podniesiony do ogrodu rajskiego i włączony w tą troskliwość Boga o ogród rajski, o, o całe stworzenie, prawda, i Maryja daje się pociągnąć, daje się pociągnąć Słowu, poprowadzić Duchowi, prawda, daje się podnieść, daje się włączyć w troskliwość Boga o cały świat, o wszelkie stworzenie, a w szczególności o ludzi właśnie w tą zbawczą troskliwość Boga, która się wyrazi ostatecznie w Jezusie Chrystusie. Daje się zaprosić, daje się włączyć. Bo widzicie, Bóg jest miłością, On chce zaprosić, włączyć każdego z nas w swoje działanie, tylko że Jego Słowo, Jego Duch, okazuje się, że to Słowo jest osobą, to jest Jezus Chrystus, prawda? Jego Duch jest osobą, osobową miłością, prawda? Że to wszystko wymaga mojej decyzji, mojej zgody, prawda? Tak jak Pan Bóg jakby był bezradny wobec Maryi, dopóki Maryja się nie zgodziła.
To właśnie trzeba dobrze rozumieć wszechmoc Boga, że wszechmoc Boga to jest wszechmoc miłości. Miłość potrzebuje zgody, potrzebuje pragnienia, że ja chcę tego. Że ja chcę, żeby ta miłość dokonała ze mną, we mnie tego, do tego, co mi obiecuje. Obiecuje mi zaproszenie, wielkie zaproszenie, wielkie włączenie, wielkie razem Boga i że w tym wielkim razem Boga ja będę miał udział w tej miłosnej troskliwości Boga o wszystko i będę miał w sobie radość samego Boga, radość tego, który kocha i się troszczy o kochanych. I Maryja to ma w sobie, w Maryi się to spełnia. W Maryi widać, jak to działa, nie? Że trzeba decyzji, trzeba powstać, nie? Trzeba ruszyć, trzeba dać się pociągnąć słowu, poprowadzić duchowi, trzeba z tego skorzystać. Natomiast możemy powiedzieć, nie, no mi się nie chce powstać, mi się nie chce tego zrobić, mi się nie chce w to włączyć, mi się nie chce ruszyć, albo w ogóle ja chcę ruszyć w ogóle w innym kierunku, w ogóle chcę robić coś innego. Nie chcę robić tego, do czego mnie Bóg zaprasza. Nie dam się podnieść, wolę wrócić do prochu, z którego zostałem wzięty. Można żyć i tak. Można słuchać nie Ducha Świętego, nie Słowa Bożego, ale swoich namiętności, swoich emocji, swoich popędów, swoich zachcianek. Można żyć zasłuchanym właśnie w całą tą sferę i gonić za tym, co miłe i, i ładne z wyglądu, prawda, co, co pociągające z wyglądu i smaczne, prawda, a co kryje w sobie śmierć, nie? Co właśnie prowadzi w odwrotnym kierunku niż ten, do którego zaprasza mnie Bóg, bo Bóg zaprasza mnie do swojego życia, które jest życiem miłości. A ja mogę wybrać kierunek, do którego mnie zaprasza mój egoizm, a ten kierunek jest dokładnie odwrotny. To jest zaproszenie do powrotu do prochu, z którego zostałem wzięty, prawda? Uleganie tylko tej sferze emocjonalnej, namiętnej, takiej właśnie zachciankowej, tylko życie na tym poziomie, no to jest właśnie wracanie do prochu, z którego zostałem wzięty. I zobaczcie, że ta sfera powoduje, że coraz mniej się człowiekowi chce. Tego mi się nie chce, tego mi się nie chce. Chce mi się tylko tego, do czego mnie pchną moje emocje, namiętności, zachcianki. A Maryja daje się podnieść, nie? Tak jak Adam dał się podnieść do ogrodu rajskiego, dał się podnieść do wspólnoty z Bogiem, do jedności z Bogiem, w Bożej trosce o wszelkie stworzenie. Tak Maryja daje się podnieść, prawda? I tak wychwala Boga, tak pokazuje jakby, że Bóg rzeczywiście w niej to zdziałał. I Maryja w tym wychwalaniu Boga jakby znika. Że ja sama z siebie bym tego nie zrobiła, nie? Elżbieta się zachwyca Maryją, a Maryja mówi o Bogu, że On to sprawił, prawda? Ja sama z siebie bym tego nie zrobiła, nie znalazłabym w sobie tyle siły, tyle mocy, samej z siebie to by mi się nie chciało i w ogóle i tak dalej. To wszystko sprawił we mnie Bóg, że przychodzę się o Ciebie zatroszczyć. To wszystko sprawił we mnie Bóg, że przychodzę Cię kochać, przychodzę się o Ciebie zatroszczyć, prawda? I zobaczcie, że w tej miłosnej trosce Maryi, jest, kiedy Maryja daje się zaprosić Bogu do troski o świat, o ludzi, o wszelkie stworzenie, w tym w, w, i jakby konkretnym przejawem tego zaproszenia, że ona wchodzi do Elżbiety, troszczy się o Elżbietę. Właśnie warto to ciągle to mieć przed oczami, że Maryja w ogóle się nie interesuje skalą. Skalą. To może być troska jednego człowieka, tak jak później powie Jezus, że to może być podanie kubka wody spragnionemu. I to jest, jest, jeżeli robię to w imię Jezusa, to już jestem włączony w tą wielką Bożą troskę o całe stworzenie, prawda? Ten kubek wody wystarczy, prawda? Zatroszczenie się o jedną osobę wystarczy, prawda? Już jestem razem z Bogiem w Jego miłości. To jest niezwykłe, niesamowite. Wystarczą proste, codzienne gesty. Jestem razem z Bogiem w Jego miłości, w Jego troskliwości, w Jego, w Jego radości, radości w Duchu Świętym, radości w Duchu miłości, prawda? Zaproszony przez Słowo. Prawda? I Elżbieta doświadcza tego, że Maryja przychodzi zaproszona przez Słowo w mocy Ducha Świętego i, i skutek jest taki, że przez Maryję Bóg przekazuje Elżbiecie to, w co wyposażył Maryję. Przekazuje Elżbiecie Słowo i Ducha. I, i, i Elżbieta tego doświadcza i dziecko tego doświadczają. Oboje tego doświadczają. Właśnie tak to działa, tak to się rozprzestrzenia. Że ja idę zaproszony przez Słowo, żeby dobrze zrozumieć, Słowo nie jest ro- słowem rozkazu, że ja mam to uczynić i Pan Bóg mnie rozliczy. Tylko Słowo jest słowem zaproszenia, że Pan Bóg chce coś uczynić, a ja jeśli chcę, mogę się włączyć w to działanie Boga. Pan Bóg mi opowiada. Właśnie dlatego Pan Bóg nam opowiada, jakie ma plany, co chce czynić, bo to jest zaproszenie. To jest zaproszenie, żebym ja się w te Jego plany włączył, w te Jego dzieła włączył, prawda? I z tym zaproszeniem idzie moc, moc Ducha Świętego. I zobaczcie, to będzie robił Jezus. Jezus, wcielone Słowo, będzie pokazywał, do czego Bóg nas zaprasza. Całe Jego życie będzie wyznaniem miłości Boga, troskliwej miłości Boga, miłości Boga, która troszczy się o każdego człowieka i zaprasza nas, żebyśmy się miłowali wzajemnie tak, jak On nas, nie? I Jezus oddaje nam swego ducha z krzyża i, i nieustannie zmartwychwstały, gdy przychodzi, daje ducha i kiedy wstępuje do Ojca, to od Ojca posyła nam ducha, żebyśmy mieli siłę, moc tego samego ducha, który prowadził Jezusa, żebyśmy mieli moc włączyć się właśnie w to, do czego Jezus nas zaprasza, do czego zaprasza nas Słowo. My potrzebujemy Słowa, żebyśmy wiedzieli, do czego Bóg mnie zaprasza. Nie znamy Boga, Słowo nam opowiada o Bogu, Jego miłości, a to jest miłość konkretna. Ta opowieść o miłości Boga to jest konkret, to jest historia, której doświadczamy, wydarzenia, to jest to, co Bóg robi. To, to co czyni w Chrystusie, to jest konkret. I teraz ja jestem do tego zaproszony i wyposażony w Ducha Świętego i mogę to czynić, tak jak Maryja, i odkrywać z radością, że jestem rzeczywiście zdolny do tego, żeby włączać się w to, do czego Jezus mnie zaprasza, do czego zaprasza mnie Słowo, że jestem rzeczywiście do tego zdolny. I tak moje życie staje się pieśnią uwielbienia, tą pieśnią, która, którą wyśpiewuje Maryja Bogu, pieśnią chwały Boga. To nie ja to sprawiłem w sobie, to Bóg to sprawił we mnie, że we mnie możecie doświadczać troskliwości samego Boga, bo, miłości samego Boga, nachylenia nad wami samego Boga. To Bóg to sprawił we mnie.
Ja tylko uwierzyłem, że to się spełni, że jak ruszę z miejsca i zacznę to robić, to rzeczywiście Bóg to uzupełni. Uzupełni swoim słowem wcielonym, uzupełni swoim duchem, uzupełni swoją potężną ręką, bo to On mnie zaprosił do swojego troskliwego działania, do swojej troskliwej miłości. I właśnie widzicie, słuchaliśmy przez te dni tej opo- wielkiej opowieści Jezusa o troskliwej miłości Boga. Tak, wielkiej opowieści słowa o duchu, który ma przyjść i nas do tego uzdolnić, żebyśmy zrozumieli to Boże działanie, zaczęli je widzieć, zaczęli widzieć to Boże zaproszenie i mieli chęć, siłę, moc, żeby się w nie włączyć. Yy, prawda, tego żeśmy słuchali i teraz widzimy, nie? Widzimy to wezwanie, po prostu rusz i zacznij to robić. Każdego dnia na nowo rusz i zacznij to robić, a Bóg mówi, ja uzupełnię resztę, uwierz, że ja to uzupełnię, prawda? Elżbieta wychwala Maryję, bo Maryja uwierzyła, że jest spełnienie, jest spełnienie, udoskonalenie tego, co usłyszała od Boga, tego, co zostało jej powiedziane od Boga. Tak dosłownie mówi Elżbieta, że uwierzyłaś, uwierzyłaś, że jest spełnienie, nie? Że jest spełnienie słowom powiedzianym ci od Pana, że jest jakby uzupełnienie, dopełnienie, wypełnienie. Że Maryja uwierzyła, że jak ruszę, to Bóg to uzupełni, wypełni. Jeżeli ja wysłucham słowa, dam się zaprosić w odpowiednim kierunku i ruszę, to Bóg to wypełni, uzupełni swoim słowem, swoją żywą obecnością. Właśnie dlatego Bóg przez Maryję stał się Emanuelem, Bogiem z nami, żeby nas zapraszać, żeby dawać nam ducha i żeby swoją obecnością, swoją mocą wypełniać, uzupełniać nasze działanie, jeśli tylko ruszymy w odpowiednim kierunku. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.